Hej, tu Kashiee i witam Was w tym filmiku. Ten filmik będzie wyborem nazwy do mojej serii z Simsami. Przygotowałam sobie karteczki, bo to będzie losowanie. Pierwsza propozycja to jest trzecia dynastia. Druga to propozycja to dynastia Simsów. No a trzecia to będziecie wy wymyślać. Ja złożę te karteczki w takie małe kwadraciki i będą losować. Okej, znalazłam pudełeczko po mojej szczotce Tangle Teezer. Teraz wymieszam te karteczki i będę losować. No to losujemy. Hm. Którą nazwę obstawiacie? Dynastię Simsów, yy, trzecią dynastię, czy wymyśloną przez Was? Dom, dom, dom. Tak przy okazji wzięło mi się dwa. To może wezmę tam, co zostało jedno. Teraz obstawiajcie, co to będzie. Gotowi? No to zaglądamy. Trzy, cztery i... Dynastia Simsów! Więc od teraz y, seria z The Sims trzy na moim kanale będzie się nazywała Dynastią Simsów. Dziękuję za oglądanie tego filmiku do końca. Do zobaczenia w następnym filmiku. Zapewne w Simsach lub Zniszcz ten dziennik. Albo jak czytaliście mój opis, w tonie książce. Do zobaczenia. Pa! Dynastia Simsów, Dynastia Simsów, Dynastia Simsów, Dynastia Simsów, Dynastia Simsów. P S. Jeśli Wam się nie podoba ta nazwa, to piszcie w komentarzach, jakie byście chcieli, żebym miała nazwę tej, tej mojej serii z Simsami. Więc proszę nie krytykować. Dobra. Dynastia Simsów.